Piękne słoneczko, zapowiada się fajny dzień, natomiast my śpieszymy do Państwa z informacjami z dnia wczorajszego. W dniu wczorajszym odbyła się sesja. Mamy kilka spraw, z którymi chcielibyśmy się z Państwem podzielić. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku wideoblogu.
Pierwsza sprawa, opłata adiacencka. Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, na czym to polega. Jest to forma podatku od luksusu, którym wójt chciał naszych mieszkańców obdarzyć, a podatek ten oblicza się w następujący sposób. Jeżeli macie Państwo nieruchomość przyległą na przykład do drogi, czy to jest nieruchomość zabudowana, czy jedynie sama działka, posiada ona pewną wartość, jak wiadomo, i załóżmy, że jest to 500 tysięcy złotych. W momencie, kiedy w drodze pojawi się gaz albo kanalizacja, bądź jakieś inne udogodnienie, które podniesie wartość Państwa nieruchomości, na przykład do 700 tysięcy złotych, czyli o 200 tysięcy złotych, uchwała ta, którą przedstawił wójt, zmuszałaby Państwa zobowiązywałaby Państwa do zapłaty stosownego podatku.
Jest to aż 25%. Taką wysokość podatku zaproponował w projekcie uchwały pan wójt.
Czyli w tym przypadku jest to aż
No z 200 tysięcy to będzie 50 tysięcy. Więc no, przypomniały mi się w tym momencie słowa z filmu Kogiel Mogiel. Tu jest jakby luksusowo, <laughs> tylko że będziemy musieli za to jako mieszkańcy zbyt dużo zapłacić.
<laughs> słono zapłacić. Musielibyśmy, bo uchwała została przez Radę odrzucona, zagłosowaliśmy przeciwko, stąd też nasze pieniądze są bezpieczne póki co i chyba można przejść nad tym do porządku dziennego, czy musimy tylko bacznie obserwować, żeby coś takiego się nie przemknęło w przyszłości.
A właśnie. Ale znacie nas Państwo, jesteśmy czujni, przyglądamy się każdemu dokumentowi, każdej uchwale, którą nam podsuwała pod nos wójt, więc no tym razem nie mogę powiedzieć, że się udało, po prostu byliśmy czujni, zrobiliśmy to.
Zrobiliśmy to.
Druga sprawa.
Druga sprawa to Orzeł. Przy okazji tego, że rozmawialiśmy o regulaminie dla obiektu sportowego, który powstał z inicjatywy policji, wskazaliśmy na jedną istotną sprawę, która wydaje nam się, że powinna już teraz mieć miejsce.
Szanowni Państwo, zapewne pamiętacie sytuację sprzed kilku lat, z początku naszej kadencji, kiedy to postanowiliśmy usystematyzować, uregulować kwestie związane z inkasem pobieranym przez opłaty targowej pobieranej przez klub Orzeł Wierzbica.
Tak. Zmniejszyliśmy wtedy,
Odwróciliśmy zasady, to do Urzędu Gminy spływało 80%, 20% pozostawało w formie takiego wynagrodzenia za zbieranie tego inkasa, tej opłaty targowej dla klubu.
tak, bo
Nie spotkało się to z aprobatą. Właściwie wtedy to nikogo skojarzonego gdzieś tam blisko z z klubem. Natomiast
Choć w naszej opinii no, zrobiliśmy to dlatego, że według nas działo się tam nie za dobrze.
z perspektywy czasu podjęliśmy absolutnie słuszną decyzję, bo proszę zwrócić uwagę na to, jak teraz prezentuje się Orzeł. W mediach społecznościowych można przeprowadzić pełną analizę tego, jakie wyniki osiąga, jak prężnie działa zarząd, jak aktywni są działacze i co tak naprawdę się tam dzieje. To wszystko widać, jest bardziej, bardziej przejrzyste.
No, pod nowym zarządem ewidentnie złapano oddech.
Widać zmiany. Widać zmiany. Dlatego postanowiliśmy w dniu wczorajszym przy okazji tematu poruszonego przez Tomka zaproponować obecnym na sesji radnym, aby wrócić do kwestii, co do której rzecz jasna się też zobowiązaliśmy, bo nie można takich rzeczy pozostawić samych sobie.
Widać zmianę.
Zobowiązaliśmy się, że jeżeli sytuacja się unormalizuje, znormalizuje, to poprawi, to wrócimy do rozmów.
Poprawi.
Do takich rozmów, takie rozmowy poprosiliśmy, aby zorganizował przewodniczący Karol Lech. Podjął się tego zadania, więc w najbliższym czasie liczymy na spotkanie, na którym chcielibyśmy poznać plany klubu, no i spróbować ustalić jakieś działania, które pomogą w realizacji tychże.
Jakie mają poznać potrzeby, także żeby móc jakoś odpowiedzieć na nie. Te wyniki tych rozmów zostaną z pewnością przedstawione Radzie i to Rada ostatecznie podejmie decyzję, czy proporcje te zostaną zmienione, czy pozostanie to nadal 80 do 20.
No i jaką formę wtedy przyjmiemy?
Tak, wsparcia tak przyjmiemy. To tyle w tym drugim temacie. Mamy też trzeci, który związany jest z lokalizacją, w której w tej chwili przebywamy. Jesteśmy przy Starodrożu, czyli tutaj obok sławetnego wierzbickiego komina, jedynego, który pozostał z czasów chyba świetności Wierzbicy. I sprawa, którą chcemy poruszyć, dotyczy drogi, która tutaj się znajduje dokładnie.
Powiedziałeś czasu świetności. Ja uważam natomiast, że Wierzbica nadal jest gotowa na to i drzemie w niej olbrzymi potencjał, tylko potrzeba...
Wtedy też drzemał i wydaje mi się, że nie został wykorzystany, ale to okej, tam to już minęło.
No ale to jest kwestia okoliczności tego, kto ten potencjał oceniał i z niego korzystał.
Patrzmy do przodu. Mhm.
Jesteśmy teraz w momencie, kiedy no, mamy drogę gminną, całkiem niedawno wyremontowaną, miała służyć na potrzeby strefy ekonomicznej, tak żeby uatrakcyjnić ją. Natomiast jest to droga gminna. Jeżeli jest ona zbudowana w takim standardzie jak pozostałe drogi gminne, o tych drogach gminnych asfaltowych macie Państwo przecież wyobrażenie własne, bo każdy gdzieś tam przy takiej drodze do takiej drogi ma dostęp, to może się okazać, że transport ciężki, który tytułem zablokowania ruchu samochodów ciężarowych na wiadukcie w drodze powyżej 10 ton w drodze na Wszystkie samochody, które tego warunku nie spełniają, kierowane są właśnie na tą drogę.
Powyżej 10 ton.
No i teraz może się okazać, że w ciągu tych kilkunastu miesięcy, kiedy one już jeżdżą, to na pewno jakieś tam ubytki, czy jakaś ta infrastruktura jest już Została naruszona, tak.
Została naruszona.
Oczekujemy i tak zapytaliśmy pana wójta, czy w związku z obecną sytuacją ma jakiś pomysł, no bo na pewno trzeba szybko zadziałać w tej kwestii, ustalić z zarządcą dróg krajowych jakąś formę zadośćuczynienia tytułem no, ewidentnego zniszczenia tej drogi w perspektywie czasu. My tak naprawdę nie wiemy, bo nie znaleźliśmy informacji, jak długo będziemy czekać na remont tego wiaduktu, a póki co do tego czasu objazd będzie prowadzony właśnie naszą drogą gminną.
Dlatego zakładamy, że droga może zostać w pewien sposób zdegradowana, natomiast trzeba działać szybko, ponieważ ten objazd jest już od kilkunastu miesięcy zorganizowany i droga być może już uległa pewnej degradacji, natomiast trzeba znaleźć ten punkt początkowy, od którego można by później sprawdzać postępy tej degradacji, żeby dostać odpowiednie zadośćuczynienie. I jeżeli zrobimy to późno, ten stan początkowy ustalimy późno, to może się okazać, że na koniec tego objazdu, kiedy już będzie dopuszczony, przywrócony ruch tą starą nitką przez wiadukt, no wtedy może się okazać, że ta droga już nie ma, znaczy zostaniemy z drogą, której...
No zostaniemy z drogą, której konieczne będzie wyremontowanie, a zmierzamy do tego, aby w tym ewentualnym remoncie może nie być potrzebny.
Tak.
Ale gdyby się tak okazało, aby partycypował, czy nawet tą drogę wyremontował zarząd dróg wojewódzkich tytułem korzystania prowadzenia ruchu przez tą drogą.
Może nie być.
No zaskoczył nas trochę pan wójt, chociaż to nie jest takie do końca zaskoczenie przez zaskoczenie, a mianowicie stwierdził, że on już rozmowy prowadził, ma ustalenia, że zostanie to wyremontowane, natomiast nie był w stanie przedstawić żadnych dokumentów. Naszym zdaniem w tej kwestii jesteśmy praktykami. Naszym zdaniem, jeżeli nie ma żadnych pisemnych ustaleń, porozumienia, stanu zero, takiej inwentaryzacji stanu technicznego na ten moment, to nie będzie możliwości wyegzekwowania czegokolwiek.
To nic nie było.
I za chwilę okaże się, że obudzimy się z ręką i wtedy co zrobimy? Będziemy musieli ją wyremontować, żeby jakoś tam za swoje najlepiej.
Tak, właśnie. Wszystko za swoje, najlepiej dać komuś coś w użytkowanie, a potem za to zapłacić.
Miejmy nadzieję, że to, co powiedział pan wójt odnośnie swojej aktywności, zostało faktycznie zrealizowane, a jeżeli nie, to jesteśmy przekonani o tym, że od tego momentu już zacznie w tym kierunku działać.
Szczególnie, że na pewno będziemy go o to wielokrotnie pytać na kolejnych spotkaniach, więc na to może liczyć.
Na to może liczyć.
Będzie taka mobilizacja swoista. Czwarty temat to budżet, który również został odrzucony, a powodem odrzucenia tego budżetu było wpychanie w kolejkę Inwestycji, które w tej kolejce się do tej pory nie znajdowały, oraz to, że inwestycje, które zgłaszamy do realizacji wnioskami do budżetów poprzez kolejne lata, w tej chwili to już z Damianem to już będzie czwarty rok zgłaszania takich wniosków. Żaden z tych wniosków nie doczekał się realizacji, a nawet odpowiedzi na taki wniosek, stąd też wrzucanie czegoś poza kolejnością no, budzi w nas też taki sprzeciw.
Umawiamy się za każdym razem na coś z panem wójtem. Po to prowadzimy te długie dyskusje na temat budżetu, mamy też swoją wizję, a jako osoby decydujące o tym, czy on ma być realizowany, czy nie ma być realizowany w myśl zasady głosowania, no chcemy mieć na to jakiś wpływ. Zresztą państwo jako nasi wyborcy, osoby, które reprezentujemy w Radzie Gminy, też mają podobne oczekiwania i też chcielibyście państwo dzielić się z nami takimi potrzebami inwestycyjnymi, więc jeżeli my je przedkładamy przed wójta i ustalamy, że to będzie jakaś taka kolejka, no to oczekujemy, że to będzie zrobione. Pan wójt wprowadził do budżetu inwestycję, której nie było. W okolicznościach, decyzję podjął w okolicznościach takich, nazwijmy to, kameralnych, przy udziale Rady Sołeckiej, kilku osób z zarządu, mitycznego zarządu, pewnie jakiegoś stowarzyszenia, bo tam się nie dowiedzieliśmy, i dwóch radnych, których nomen omen wczoraj na sesji jednak nie było, nie dali sobie szansy wyrazić opinii w tej kwestii, obronić swoich projektów. Mam tu na myśli Łukasza Kuźdupa i Marka Szczepińskiego, więc no cóż, no, ich wybór w tej kwestii, więc podkreślam kolejny raz, wskazujecie Państwo na to, że należy z wójtem rozmawiać i nawet jeżeli się umówimy, to on tego nie robi tak jakby celowo, co prowadzi już tak naprawdę, zostawiając kwestię relacji wójt-rada, rada-wójt, to wprowadza szereg takich niekorzystnych sytuacji, wręcz antagonistycznych pomiędzy grupami społecznymi, między miejscowościami, bo mieszkańcy Rzeczkowa czekają na projekty, mieszkańcy realizację tych projektów, mieszkańcy Polan.
Szczepińskiego. A czują się wypychani z kolejki.
I nagle pojawia się kolonia Wierzbica, kolonia, przepraszam, Zalesice z inwestycją pod tytułem Świetlica kontenerowa za ponad 200 tysięcy.
Świetlica kontenerowa.
I to będziemy teraz robić, a nie będziemy robić niczego innego. I nadal gasimy światło o 23 i nadal narzekamy, że brakuje pieniędzy na rzeczy ważne, a tutaj się okazuje, że nagle wójt wymyślił sobie, zrobię świetlicę kontenerową. Pewnie stwierdził, że tam mu poparcie spada i trzeba coś zrobić, a ci, którzy mieszkają w miejscowościach, w których uważa, że poparcie ma dobre, to nic nie będzie robił i skończy na obietnicy.
No, w Polanach czeka krótki odcinek drogi do wykonania wraz z oświetleniem, tam przy numerach 40, chyba 50, o ile dobrze zapamiętałem numerację. No, masa jest takich rzeczy, przecież już od kilku lat, chyba nawet 8, blisko już dekada będzie, kiedy obiecane zostało, że zostaną wyremontowane place wewnętrzne na osiedlu.
Tymczasem nic takiego się nie dzieje, wszystko jest spychane. Droga w Rzeczkowie też już nie może się doczekać realizacji, może w końcu się pojawi, ale póki co też latami się to ciągnie. Droga na Pszok, no masa jest takich rzeczy, o których można by było wspomnieć, ale niestety w tej chwili no, świetlica kontenerowa. Mam nadzieję, że nie będzie to wyglądało tak jak kontenery przeznaczone na szatnię na boisku za ćwierć miliona złotych w Rudzie Wielkiej.
Mamy jakieś zdjęcia chyba nawet.
Mamy zdjęcia, chyba to wrzucimy, zobaczycie Państwo, jak to wygląda, bo też jest to obraz nędzy i rozpaczy, jak to, co zostało wybudowane, to w ogóle jak już zostało, to jest jedna sprawa, ale to jak się potem o to dba, to jest kolejna.
Na dziś chyba tyle mamy dla Państwa. Jest jeszcze kilka takich informacji, którymi chcielibyśmy się z Państwem podzielić, ale to zostawiamy na inną okoliczność, nie mają tak wysokiego priorytetu. Póki co dziękujemy za uwagę i liczymy ciężarowe samochody, które przyjeżdżają naszą drogą gminną.
Ale przejechało ich już sporo całkiem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.